Jakiegoś czasu kurs o automatyzacji mediów społecznościowych z wykorzystaniem darmowych tooli jest za darmo na Udemy i zapisało już na niego się 100 osób. Już właśnie balon poleciał. Natomiast dopiero pierwsza recenzja się pojawiła, był podobny problem z kursem, z wstępem do testowania. No więc jest dobrze. I dobra ocena 4,5 na 5. Co jeszcze? Dwie książki przyszły. Jedna do szkoły testowania, druga o marketingu. Marketing jest bardzo ważny. Do tego co jeszcze? Niewiele dzisiaj się wydarzyło. Tak samo wczoraj się niewiele wydarzyło. Dlatego dziś, jutro i pojutrze ma zaplanowane i za tydzień jest występ znaczy panel dyskusyjny na Meetup Warszawka. Dobra, dzisiaj nie czuję się najlepiej, natomiast zobaczcie, co przyszło w bardzo fajnym pudełku. Pudełko wygląda, jakby było <laughs> od pizzy, natomiast bardzo fajna strona, polecam, bardzo szybko reagowali na moje zapytania. Tak, już rozpieczętowana, bo chciałem rozmiar zobaczyć, czy dobry. Tak, szkołatestera.pl i myślenie poza schematami. Bardzo fajna koszulka, skupiona specjalnie. A, i musiałem zmienić program do montażu, bo stary nie wyrabiał, jeżeli był dłuższy odcinek niż jakieś 25 minut. I nowy jest fajniejszy, bo różne ciekawe rzeczy można na nim robić, więc zmiana pozytywna, mimo że wkurzające było to, że dwa razy trzeba było montować. Ale nam się ładna pogoda zrobiła po całym tygodniu fatalnej pogody. <coughs> Ja dzisiaj nadal zmęczony, nadal chory, więc dzisiaj sobie odpuszczę. Udało mi się umówić z jedną osobą na fajny wywiad, na podcast odnośnie bezpieczeństwa. Inna firma odezwała się, żeby patronat medialny wziąć nad jedną taką akcją badania IT. Muszę zobaczyć, bo coś niby firma znana, ale coś jakoś to dziwnie chcą rozegrać. Mają umowę podesłać, zobaczę. No i za tydzień Warszawka w piątek bodaj, w środę bodajże. Będę jako prelegent, koszulka już jest, więc spoko. No i tyle. I póki co nic więcej się nie dzieje.
Muszę odpocząć, jeszcze maila jakieś powysyłać w weekend, przeczesuję materiały do szkoły, muszę nagrać w ten weekend, więc dzieje się. A no i przez tą całą chorobę nie miałem okazji, żeby coś fajnego powiedzieć, ale z książki 21 nauk na 21 lekcji na XXI wiek, fajną rzecz. Tam mówili odnośnie tego, że coraz mniej wiemy, coraz generalnie mniej wiemy różnych rzeczy, bo jeżeli byśmy naszych prapra przodków spytali, skąd ma buty, co je, skąd ma jedzenie, to by wszystko wiedział. No, jedzenie by musiał sam zdobyć. Ale generalnie jako gatunek byliśmy w stanie się rozwinąć dzięki temu, że ufamy innym, że mają odpowiednią wiedzę. Jest taka zbiorowa wiedza, by to można było nazwać. No i tak właśnie dzisiaj też potwierdzenie tego było w podcaście, który słuchałem, że coraz mniej generalnie wiemy, co nas otacza i nie rozumiemy, i to będzie narastające ze względu na technologię, której raz, że nie nadążymy z technologią, dwa, że ona się będzie tak szybko zmieniać. Że jak już nadrobimy coś, to zaraz będzie coś nowego. W każdym razie, do czego zmierzam? To jest potwierdzenie tego, to zbiorowo wiedza, że mniej wiemy, ale przez to łatwiej nas oszukać. Jeżeli na przykład, tak jak ostatnio jest zalew fake newsów, co można nazwać już religią fake newsów, bo religia sama w sobie też po części oszukuje, że tak powiem. Tak samo to, że naukowcy coś mówią, to oni też naginają trochę prawdę, bo to, co dzisiaj mówią, że na przykład jest zdrowe albo nie można tego robić, to albo jest zdrowe nawet, to się okaże za pewien czas, że jednak się nie. Jednak według nowych badań, nie powiedzą, że się pomylili, tylko według nowych badań to sobie zaprzeczają. I kiedyś właśnie tak było, że ołowiane rury nie wiedzieli, że szkodzą Rzymianom. Swego czasu breloczki z uranu były fajne, bo to rozgrzewały miejscowo. Miejscowo i właśnie to jest właśnie era, gdzie wiedza jest wszędzie. Dostępna na smartfonach, dostępna za jednym kliknięciem, a tak naprawdę nikt jej nie ma. O, taka na zakończenie tygodnia mądrość ludowa.